Baśniowe Sady Klemensa to rodzinny park rozrywki i wypoczynku położony w Podskarbicach Szlacheckich w pobliżu Rawy Mazowieckiej. To niezwykłe miejsce, gdzie połączono czyste, nieskażone środowisko ze strefą dobrej zabawy, relaksu, ciszy i walorów edukacyjnych. Różnorodne drzewa i rośliny na powierzchni około pięciu hektarów przystosowano do odwiedzania przez rodziny z dziećmi tak, by moc atrakcji zadowoliła nawet najbardziej wymagających. Park powstał w miejscu, gdzie jeszcze kilka lat temu funkcjonowały prawdziwe sady. Jeszcze dzisiaj można tu podziwiać część drzew i krzewów owocowych. Przy projektowaniu parku zwrócono szczególną uwagę na zachowanie jak największej ilości naturalnych miejsc zacienionych, które pozwolą schronić się przed słońcem i upałem. Pozostawiono stare drzewa, krzewy i dojrzałą roślinność, aby chroniła odwiedzających i zdobiła park w naturalny sposób. Park podzielono na krainy, w których znajdą coś ciekawego wszyscy odwiedzający. Liczne miejsca relaksu z leżakami i hamakami na pewno przypadną do gustu rodzicom i opiekunom, gdzie w cieniu starych drzew będą mogli zrelaksować się i odpocząć. Młodsi odwiedzający mogą skorzystać z licznych placów zabaw, torów przeszkód, atrakcji i urządzeń dostępnych w parku bez dodatkowych opłat. Po wejściu do parku trafiamy do owocowej alei, utrzymanej w charakterze owocowego czerwonego dywanu. Piękna i przepyszna dekoracja wprowadzi w sielski nastrój wszystkich odwiedzających. Zwiedzanie parku warto rozpocząć od owocowej podróży Klemensa, czyli przejazdu całego parku kolejką wraz z przewodnikiem, który opowie o historii i wszystkich atrakcjach dostępnych w baśniowych sadach Klemensa.
Po podróży pociągiem możemy rozpocząć samodzielne zwiedzanie parku, poruszając się po poprowadzonej przez teren drewnianej kładce, zwracając szczególną uwagę na małych, sympatycznych mieszkańców parku. Strefa miękkich lotów to coś, co dzieci lubią najbardziej. Dmuchańce stoją otworem przed wszystkimi dziećmi, które kochają skakać, zjeżdżać, szaleć na miękkich, dmuchanych poduchach, trampolinach i nie tylko. W brzozowym labiryncie można przekonać się, że las kryje w sobie wiele tajemnic. Trzeba bardzo uważać, żeby się nie zgubić, czytać sygnały i nauczyć się rozpoznawać znaki, które daje przyroda. W parku znajduje się także amfiteatr, miejsce występów i ciekawych wydarzeń, teatrzyków, prelekcji, występów muzycznych. W sadach nie może zabraknąć pszczół. Na ulowisku dowiemy się wiele ciekawych informacji o życiu pszczół i ich roli w przyrodzie i życiu człowieka. Każdy stary park ma swoje straszne miejsce. W baśniowych sadach Klemensa grozę oraz postrach sieją liczne strachy na wróble o różnych obliczach. Spotkamy tam także mroczne kruki i pająki. Przedzierając się przez strachowisko, poczujemy się prawie jak Frodo z Władcy Pierścieni w jaskini pająka.
Dla wszystkich, którzy lubią się zmęczyć, zarówno dla małych i dużych, przygotowano leśny tor przeszkód. Jest to doskonałe miejsce na sprawdzenie swoich umiejętności fizycznych, kondycji oraz koordynacji. Nie tylko najmłodsi mają świetną zabawę. Po trudach torów przeszkód warto odpocząć na gorących piaskach. Wielkie piaskowe kopce, mieniące się w słońcu drobiny piasku, klimat prawie jak na pustyni. To tutaj wszyscy miłośnicy kopania, budowania z piachu, stawiania zamków i warownych budowli będą mogli zakopać się po uszy w piachu tak czystym, jak na Saharze. Bardziej ambitni próbują zabaw z wielką piłką, wtaczając ją jak Syzyf pod górę. Po długim, męczącym dniu, po udanej zabawie można zjeść obiad, słodką przekąskę lub po prostu na chwilę odpocząć w cieniu przy szklance soku lub wody w parkowym bistro. Park jest cały czas w trakcie rozbudowy i w najbliższym czasie znajdzie się tam wiele kolejnych atrakcji, ale już dziś warto się tam wybrać i miło spędzić czas w gronie rodziny i znajomych. Przy parku jest duży bezpłatny parking, a odwiedzać go można codziennie od dziesiątej do osiemnastej.